Dotarliśmy sobie do obozu i idziemy za chyba szefem tego obozu nowym.
Sprzęt? Zrobiłem kilka kursów dla różnych obozów, głównie jako łowca nagród.
Jak widzieliście, miał pierścionek taki jak Sara. Została od Deacona.
Czy ludzie? Jedno i drugie. Zawsze uchodziłem jako leśniak, który każdego jest w stanie wytropić.
Zobaczymy.
Które konkretnie obozy? Gdzie?
No wiesz, za Doliną Farewell. Zresztą nieważne, już i tak nie istnieją. Zniszczone. Russell mówił, że byłeś tam, kiedy zaatakowano Silver Lake?
Zgadza się. Naprawdę strasznie chujowa sprawa.
Czy ktoś przeżył?
Kilka osób. Masz. Weź to. Bon bojówkowy. Waluta. To za pomoc moim ludziom. Biorą je w każdej intendenturze.
Okej.
Dołączasz do nas? Zapraszamy. Chcemy niedługo stąd ruszyć.
A niby dokąd ruszyć?
Mówiłeś, że znasz się na tropieniu.
No, trochę.
To nie jest życie włóczęgi. Jesteśmy tu na wojnie. Na pewno się piszesz?
A nic lepszego nie macie?
Ja cię przyjmę, ale tylko pułkownik może cię zaprzysiąc. Trzymaj się nas. Pomóż trochę. A sam cię do niego zabiorę.
To zostaje.
Dobra.
O Jezu. Jezu, ten sukinsyn ma mój pierścień. Zabrał go Sarze. Musiał zabrać go Sarze, bo sama by mu go przecież nie dała. Więc to znaczy, że musi tu gdzieś być.
Witaj.
Hej. Ten nie wygląda na bojówkarza.
No, dobra. W porządku, no to zapraszam ponownie. Hej, wybacz, co podać?
Witaj.
Hej, jakoś nie wyglądasz jak bojownik, a chciałem...
Nie, stary, jestem Wade, Wade Taylor, możesz mi mówić Wade.
Deacon St. John.
<laughs> W mordę!
Słuchaj.
Deacon St. John? Miałeś ojca kaznodzieję, co nie?
Nie.
Rany, człowieku, masz imię, że hej!
Dobra, słuchaj, wait.
Widzisz, co się dzieje, stary? Ale to wszystko jest pojebane.
No.
No to jak? Chcesz dołączyć, zostać zbrojnym, bawić się w wojnę i w ogóle?
Nie wiem, może. Słuchaj, wyglądasz, jakbyś dopiero wygrzebał się z syfu, nie?
Tak, wczoraj.
No dobra, bo chciałem...
Chciałem spotkać pułkownika, czy kto to tam kurwa jest.
Podróżowałem z taką grupą i rozdzieliło nas. Znasz może kogoś, kto tak wygląda?
Nie, stary. Ale ta jest ładniutka. Używałbym nie. Muszę lecieć, stary. Będą mi szukać weź czy innego robactwa. Życzę szczęścia, Deaconie St. John. Jezu, ale masz imię.
Od czego zaczynamy?
Szykuje się dobry quest.
Padał śnieg, więc nie będzie żadnych odcisków butów.
Dobry nowy quest, pierwszy quest.
Chodźmy. Chcę zajrzeć do tej chaty.
Ale jak ten ziomek coś zrobił Sarze, to Deacon mu strzeli po pysku.
Dobrze, będę za tobą.
To mówisz, <clears throat> że ukradł jedzenie i amunicję?
Zgadza się.
Bo widzisz, te racje są niedojedzone. Wygląda na to, że twoi ludzie trafili na niego, kiedy się tego nie spodziewał. Jego motor stoi przed chatą, a to oznacza, że koleś uciekł tyłem. Zaczekaj, widzisz?
Znalazłeś coś?
Ktoś przeciął siatkę. Nie ma rdzy.
Czyli to było niedawno.
No, chodźmy, tędy. Czekaj, czekaj chwilę. Popatrz, tu coś jest.
Ślady?
No, mamy szczęście. Tędy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tam znalazłeś?
Łuskę po naboju. Wychodzi na to, że koleś musiał się zatrzymać, żeby do czegoś strzelić. Chodź, na dole. Czekaj, czekaj.
Zapraszam.
No już, wyjebuj!
To w ogóle działa?
Nieźle, w głowę.
Krzyczenie na wilka?
To zależy.
Od czego? Uważaj! Więcej wilków!
Widzę je. To już ostatni.
No, na to wygląda. Dobra robota.
Pozbierajmy sobie graty, fanty po tych wilkach.
To jest wszystko.
Dobra, muszę się temu przyjrzeć. Racje żywnościowe mu nie wystarczyły. To był czysty strzał. Prosto w głowę.
Wilki pewnie usłyszały strzały i stwierdziły, że chcą go bardziej niż Vasquez.
Tak, reszta watachy zaatakowała z tamtej strony, czyli od wschodu.
Myślisz, że przegoniły Vasqueza i zostawiły jednego, żeby pilnował truchła?
Ach, tak podejrzewam.
Chodź, sprawdzimy, czy masz rację.
Dużo macie tutaj wilków? W sensie normalnych, niezarażonych.
W zasadzie prawie codziennie je widzimy.
Jak byłem mały, nie było w Oregonie żadnych wilków. Może parę kojotów, ale nie wilków. Zostały wybite przez rancherów i farmerów. No i gości od tartaków.
Wychodzi na to, że powracają w wielkim stylu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tam masz?
Jakiś plecak.
To jeden z naszych.
Wydaje mi się, że prawie go dorwały.
Ale zrzucił plecak, żeby jakoś uciec.
Nie, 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 żeby zyskać na czasie. Wylądował na dupie, próbował uciec, ale wtedy skoczył na niego wilk. Vasquez musiał go zabić. Dwa strzały.
Wiesz to wszystko ze śladów?
Tak.
Czekaj, kryj się, widzę ruch.
Teren pogrzebowy Niru.
Chyba nie jest zaznaczony na mapie. Te miejsca są rozsiane po całym terenie.
No, może to wyjaśnia dlaczego. A, Vasquez tędy szedł.
O, w dupę!
Musimy to ominąć.
Dokładnie taki miałem plan. St. John, tędy.
Beka.
Prowadź, wodzu.
Jakby tak na przykład granaty tam powrzucić. Ile tu jest?
Muszę przyznać, że mam już dość uciekania i chowania się przed tymi sukinsynami.
Walczyłeś kiedyś z Rojem?
Walczyłem, walczyłem. Wystarczy tylko się nie zatrzymywać.
Słuchaj, jeśli chcesz dołączyć do bojówki, musisz być skupiony na misji. Nie jesteśmy tutaj, żeby walczyć ze świrusami.
Życie w syfie, walka ze świrusami pasują do siebie. Okej, musimy się trochę oddalić od tych grobów. Jak zrobi się trochę chłodniej, nalezie tu ich jeszcze więcej. Mam wrażenie, że te bydlaki potrafią wyczuć trupa z kilometra.
Częścią strategii wypalania i karczowania jest szukanie terenów pogrzebowych, rozkopywanie ich i palenie do gołej ziemi.
No to życzę powodzenia. Sam widziałem ich całe setki. I to tylko w tej części stanu.
No, od czegoś trzeba zacząć. Dobra, to gdzie teraz?
Idziemy dalej na wschód. Hej, przed nami jest droga. Czekaj chwilę.
I co myślisz?
Ktoś go jeszcze śledzi?
Nie mam pojęcia.
A, no to gość albo nie żyje, albo ma od groma znajomych. Widzisz, jego ślady są rozjeżdżone przez motory. Mnóstwo motorów.
Okej. Dawaj. Sprawdźmy to. Mówiłeś, że wychodzą, kiedy jest chłodniej?
Mówiłem. Zimno, śnieg, deszcz, nawet jak są chmury.
No bo co? Znasz się na świrusach. Jak wrócimy do dowództwa, to pewnie kilka osób będzie chciało z tobą pogadać.
Kto niby?
Pułkownik, o ile mu się spodobasz.
A co to ja jestem?
Jasne, jasne, to chyba mówiłeś.
Informator jakiś?
Wiesz, on sprawę na poważnie.
Muszę płacić za cenne informacje, tak?
Po prostu nie chcę ci robić nadziei.
Hej, mną się nie przejmuj. Mnie to akurat w ogóle nie rusza. Hej, czekaj, słyszysz?
No, to chyba od strony obozu drwali, stamtąd.
Masz go może na mapie?
No.
To znaczy, że Vasquez też miał.
Chodź. Jeśli Vasquez tam jest, to jaka jest nasza strategia?
No, na pewno nie jest sam. Wiemy to po śladach. To jaka jest kara w bojówce za dezercję?
Śmierć przez powieszenie. A co?
Bo to znaczy, że Vasquez nie podda się bez walki. I co jest tutaj?
Ta, to on.
O, zdaje się, że powinniście lepiej prześwietlać rekrutów, bo koleś czuje się jak u siebie.
Poczekajmy tu. Wezwę posiłki.
Zabieraj te zasrane łapy!
O, <laughs> jaka wojownicza! I co myślicie? Jeszcze zobaczymy.
O, no nie.
Co?
Jakoś mam problem z dupkami, którzy krzywdzą bezbronne kobiety.
Wydałem rozkaz!
Rozkaz? A czy ja mam czerwoną opaskę? Jeszcze mi nie rozkazujesz. Robisz wszystko na swoje konto.
Co? Idą, idą.
Dzięki.
Chata jest zamknięta.
Powiem wam, coraz lepiej strzelam chyba.
Więcej ludzi przed tobą.
Mam ich.
Czas na grilla! Dawaj, chwajcie go! Myślisz, że wszystko będzie dobrze? Trafił ktoś nas oberwał! Nie, nie, nie mogę się ruszyć. Kryć się! Możesz sobie uciekać, teraz cię mam.
Łatwo, drodzy państwo, łatwo fest.
St. John, idą, idą.
Dzięki, mam ich. Czy to już wszyscy?
No i ładnie.
No, tak myślę. Dobra robota.
Chodź, pogadajmy z twoim człowiekiem.
Vasquez to nie jest mój człowiek. Już nie.
Tak jest. Tędy dostanę się do środka. Hej, wow, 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 cicho, cicho, nic ci nie... Chcę ci tylko pomóc.
Nie chcę twojej zasranej pomocy!
Okej. To ja się usunę na boki.
Nie podchodź do mnie, kurwa!
Zaczekaj, zaczekaj. Nie jesteśmy z nimi.
A co mnie, kurwa, obchodzi, z kim jesteście?
Dobra, dobra. Cholera, co to miało być?
No wiesz, typowa dama w opałach.
A Vasquez?
Po nim. Na amen.
Kapitanie Kory, zgłoście się.
Tutaj Cory.
Jesteśmy.
Dobrze, drodzy Państwo.
Kierujemy się drogą w stronę głównej bramy.
My widzimy się w takim wypadku pewnie gdzieś pod bramą.
Trzymać pozycję. Wracam.
A co z przeciwnikami?